Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku przetestuję bieżnię Quest S-Line. Zacznijmy od krótkiej prezentacji. Bardzo ładny, czytelny, dotykowy wyświetlacz, szybkie biegi 2, 4, 6, 8, 10, 12, półka na telefon, tablet, brak łączności z aplikacjami czy pasem telemetrycznym, sterowanie w rączkach, blaszki do pomiaru pulsu, podana moc silnika 1490 W, co przekłada się na około 2 konie mechaniczne. Zakładam, że jest to moc szczytowa. Szerokość pasa 45 cm, długość 120 cm, zakres prędkości od 0,8 do 12 km na godzinę, odległość stopy od podłogi podczas treningu 11 cm, brak regulacji kąta nachylenia, maksymalna waga użytkownika 110 kg. Długość u podstawy 139 cm, szerokość 76 cm, wysokość 116 cm. Bieżnię możemy szybko składać i przechowywać w poziomie. Najwyższy punkt wynosi 23 cm, jeśli półeczka jest zdjęta, ewentualnie ustawić w pionie. Mamy tutaj schowaną specjalną podporę. Rozwiązanie takie znajdziemy na przykład w zipro pacto. Jeśli chodzi o poziomowanie, to słuchajcie, możemy to robić tylko i wyłącznie na tych podporach. Te są gumowe i nie ma tutaj możliwości poziomowania. Także jeżeli chcemy, żeby ona stała bardzo równo, to ewentualnie musimy sobie tutaj podłożyć jakieś filce. Bardzo ważna rzecz, czyli smarowanie pasa bieżni. Musimy pilnować, żeby robić to co około 20-30 godzin pracy. Taką małą buteleczkę z olejem silikonowym będziecie mieli w zestawie. Ja gorąco polecam Wam swój olej silikonowy w sprayu, dużo łatwiejszy do aplikacji. Link do niego będziecie mieli w opisie filmu. Sprawdzamy teraz głośność. Ja wchodzę zaraz na maszynę, będę Was informował, jaka jest aktualnie prędkość. 4 km na godzinę, 8 km na godzinę, 12 km na godzinę. Zaczynam teraz najważniejszą część testu, czyli prezentacja, jak osoba o moim wzroście 187 cm i wadze pewnie około 97 kg będzie wyglądała właśnie na maszynie. Słuchajcie, pierwsze, na co na pewno tutaj zwrócicie uwagę, to naprawdę bardzo czytelny, elegancki wyświetlacz. Ja do niego nie mam żadnych zastrzeżeń, chociaż on jest naprawdę bardzo minimalistyczny. Mamy to, czego potrzebujemy, czyli start, stop, pauzę, szybkie biegi 2, 4, 6, 8, 10, 12. Jest tutaj też manualna regulacja na wyświetlaczu, dotykowa, ewentualnie tutaj na tych przyciskach w rączkach przy blaszkach do pomiaru pulsu. Brakuje mi troszkę bezprzewodowej łączności, chociaż z pasem telemetrycznym, żebyśmy mogli sobie sczytać prawidłowy puls, ale możemy sobie kupić zegarek, który połączy nam się z pulsem i tak naprawdę to powinno nam już wystarczyć. Zakładam, że z tej manualnej regulacji nie będziecie korzystać, bo mamy tak naprawdę Te szybkie biegi właśnie 2, 4, 6, 8, 10, 12, czyli prawie od minimum możemy sobie zjechać na praktycznie maksimum. Jedziemy dalej. No dół, on jest praktycznie taki sam jak zipro pacto. Jak ja dostałem tą bieżnię, to dostałem, kupiłem ją, no to nawet pokrywa silnika, to wszystko montowane jest dokładnie tak jak w modelu Pacto od Zipro. No i co, jedziemy sobie z szósteczką. Mam tutaj telefonik na półeczce. Szkoda, że na tej półeczce nie ma takiej blokady, że można było sobie zabezpieczyć telefon jak w przypadku produktów Domyosa. I teraz tak, ja wiem, że ona już w pioniak jest. Telefon to on gdzieś tam będzie nam latał na boki. Nie ma żadnych zastrzeżeń. Ja się też obawiałem, że dłońmi będę uderzał o te rączki, ale jest, no tam czasami gdzieś tam palcami przyhaczę, ale jak trzymam ręce blisko tutaj tułowia, bardzo komfortowo. No wyświetlacz robi robotę. Słuchajcie, mam 6 km na godzinę, wszystko elegancko, nic się nie tnie, szerokość pasa, długość do takiego szybkiego marszu w zupełności mi wystarcza. Jedziemy sobie z ósemeczką, będzie już taki delikatny truchcik. Sama bieżnia jest dość twarda. Ona na środku właśnie ma te podstopki, które powodują, że ona tak się nie ugina na tym dość cienkim blacie i naprawdę jest sztywno. Teraz wyświetlacz zaczyna nam gdzieś tutaj już drgać. Dajmy dyszkę. Dalej nic się nie tnie. No to jest jak zipro pacto. Ten sam komfort. Może troszkę twardsza, no, bo ma na środku te wsporniki gumowe, ale jakoś też nie słychać takiego bicia mocnego przy kontakcie stopy o blat. Dajemy dwunastkę. No i gdzieś tam teraz dopiero, chociaż nie jest, wyświetlacz jest całkiem stabilny. Ten telefonik też nie ucieka mi na lewą czy na prawą stronę. Jest naprawdę rewelacyjnie. Przejdźmy do podsumowania. Bieżnię kupiłem za 1799 zł na dwuletniej gwarancji door to door, co oznacza, że w razie usterki maszynę trzeba zapakować do kartonu i odsyłana jest na serwis. Bardzo dobra jakość wykonania, świetny wyświetlacz, bardzo czytelny i elegancki. Brak łączności bezprzewodowej jest tutaj minusem i jeśli lubicie tego typu bajery, raczej powinniście wybrać na przykład zipro pacto. Brakuje mi też portu USB do ładowania urządzenia mobilnego podczas treningu i uchwytu na bidon.
Ja osobiście jestem bardzo mile zaskoczony modelem S-Line i jako użytkownik nie korzystający z aplikacji w bieżniach zdecydowanie bym wybrał dla siebie Questa. Tak jak widzicie, jestem cały mokry, spocony, wybaczcie mi to, ale oznacza to tylko jedno, że naprawdę staram się przykładać do tych recenzji. Część z Was pewnie zadaje sobie pytanie, co to jest w ogóle za marka Quest. Otóż, jeżeli ściągniecie sobie instrukcję obsługi, zjedziecie sobie na sam dół, to zobaczycie, że jest to produkt Spokeya, który ściągnął z Chin tą bieżnię dla sklepu Media Expert, czyli Media Expert wymyśliło sobie markę Quest, zamówiło to u Spokeya, Spokey ściągnął to z Chin i sprzedał dla sklepu Media Expert. Także Spokey ogólnie załatwia wszystkie kwestie reklamacyjne, czyli jeśli ta bieżnia się popsuje, to ona finalnie pojedzie do Spokeya na naprawę. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.